Bibliotekę otworzyliśmy w czerwcu, no, w drugiej połowie czerwca, więc funkcjonujemy pół roku, trochę ponad pół roku. Jeśli chodzi o popularność, ogromna. Przez pół roku zapisało się ponad 4000 osób, odwiedziło nas 76 tysięcy osób. Na obecną chwilę mamy około 10 tysięcy multimediów, czyli muzyki, filmy plus audiobooki. Przekrój jest przeróżny. Znajdziemy filmy hollywoodzkie, znajdziemy klasykę, teatr, więc właściwie od bardzo ambitnych rzeczy przez te takie, które mają zapewniać rozrywkę.
Ja bardzo lubię czytać, więc dla mnie biblioteka jest ważnym miejscem, które lubię często odwiedzać. Tą bibliotekę odkryliśmy dopiero niedawno, z całą rodziną przychodzimy tutaj co powiedzmy raz, dwa razy w miesiącu. No i każdy, jesteśmy zapisani, każdy może sobie dobrać w zależności od upodobań, wieku, preferencji, coś co lubi. Ja akurat zatrzymałam się przy poezji i znalazłam bardzo taką pozycję, myślę, ciekawą. Poeci na Nowy Wiek. Jest to antologia wierszy poetów współczesnych, na które, ponieważ sama trochę piszę, pomaga mi jakoś tak się dystansować do problemów ogólnie życia i pomaga mi znaleźć inspirację, wyciszenie. Więc także cieszę się. Ogólnie tą bibliotekę mogę wszystkim polecić z tego względu, że jest mnóstwo nowości, więc naprawdę można być na bieżąco.
Ja korzystam od niedawna z tej biblioteki, jestem bardzo zadowolona, bo są fajne, ciekawe filmy do wypożyczenia, plus książki w wydaniu takim czytanych przez znanych aktorów. Bardzo to jest wygodna sprawa, kiedy się podróżuje długo autobusem i można sobie wtedy odsłuchać jakąś fajną powieść.
Z działu audiobooków, z książek też trochę.
Pozdrawiam Biblio. Bardzo nam się tu podoba. Przyjeżdżamy co miesiąc z dziećmi. One się zajmują często graniem albo szukaniem różnych swoich pozycji, natomiast my w spokoju możemy znaleźć sobie coś dla siebie, poczytać. Spędzamy tu czasami 2 godziny albo 3. Także jesteśmy zachwyceni. Brakowało nam tego w Lublinie, prawdę mówiąc.
Sobie tak z kolegą pograć właśnie obecnie w Scrabble. Biblioteka multimedialna.
Ja jako mama trójki dzieci przychodzę z nimi tutaj regularnie, ponieważ każdy z nich może sobie wybrać to, co chce. Ja nie muszę im narzucać. Każdy idzie w swoją stronę i każdy sobie wybiera. Siadają sobie po środku. Bardzo zadowolone, szczęśliwe i nawet dwulatka taka potrafi mówić: mamo, idziemy do biblioteki. Także jest to jakiś dobry wyznacznik na przyszłość. A poza tym bardzo podoba mi się formuła tej biblioteki, że można sobie przyjść, pochodzić, wybrać, jak ktoś chce to na komputer, ktoś chce sobie pograć, ktoś chce W gry, co jest naprawdę rewelacyjne. Także taka nietypowa biblioteka i myślę, że dlatego tyle ludzi tutaj przychodzi. Kiedy nie przyjdę, zawsze jest tłum ludzi, także chyba chwyciło.
I chciałem tutaj przyjść, zobaczyć, jak jest po prostu.